Nie znasz mego stylu, właśnie powiem ci, debilu. Nie znasz nas, ale pozdro dla was. Trzeba mieć rozkminę, tak samo jak dziewczynę. To na ten temat, ziom, ogarnij ten dylemat. Ja i House wiemy, co to rap. Już wiem, czemu nie żyjesz bez rap. Nie znasz mego stylu, ty czarnobylu. Co to znaczy? Pytasz? Powiem ci, jak studio przywitasz. Nie znasz mnie, a ja nie znam ciebie. Elo, elo.
Elo, elo. Elo. Nie znasz mego stylu i nie znasz mnie, bo jesteś łeb i polecisz z dymem, z kolejnym grubym rymem. Tylko prawdziwe słowa, mam kompakty i stwierdzam fakty. To jest styl, który reprezentuję. Dobrze się czuję, wiesz też, kminiałem, rapować chciałem. Pierwsze teksty pisałem, nad stylem pracowałem. Nie masz stylu, idź się schować. Więcej tekstów, więcej wersów prowadź. Elo.